Panie burmistrzu, w tym tygodniu nasi mieszkańcy skierowali do pana 6 pytań. Pierwsze z nich. Czy wie pan może, do kogo należy Target i czy jest do kupienia? Chciałbym otworzyć tam klub.
No, czy Target ma właściciela, czy Target, w zasadzie ta nazwa już zniknęła i nie ma w obiegu takim normalnym. Jest tu dwóch właścicieli, bo jest oddzielny właściciel obiektów, czyli tego co na gruncie, i oddzielny właściciel gruntu. Właścicielem obiektu jest taka firma, która się nazywa Hot Ski, czyli jakby gorące narty, tak? Tłumacząc chyba tak luźno. Natomiast właścicielem gruntu jest firma Stanrem i z tymi firmami po prostu trzeba ewentualnie prowadzić rozmowy i rozmawiać na temat zakupów. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, my na pewno poprzemy taką inicjatywę, żeby ten obiekt będący teraz naszym tłem wyglądał inaczej, czy zdecydowanie inaczej niż obecnie.
Drugie pytanie. Kiedy możemy spodziewać się obiecanej ścieżki rowerowej z Kosieczyna do Chlastawy?
No na to pytanie to już odpowiadałem tyle razy, że nie wiem, czy warto po raz wtóry. Oczywiście w tym momencie nastąpi rozstrzygnięcie tego konkursu ogłoszonego przez Urząd Marszałkowski związanego z budową właśnie między innymi ścieżek rowerowych. Tam złożyliśmy wspólnie projekt, teraz poszerzyliśmy ten projekt jeszcze o dwa powiaty, czyli zielonogórski i świebodziński, i oczywiście nasze trzy gminy, czyli Kargowa, Babimojsk, Zbąszynek. I mam nadzieję, że ten projekt uzyska to dofinansowanie i wtedy oczywiście będziemy realizowali ścieżki rowerowe, w tym również ścieżkę Kosieczyn-Chlastawa.
Trzecie pytanie. Często słyszy się w wiadomościach, że większe miasta realizują projekty obywatelskie. Czy coś takiego możliwe jest w naszej gminie? Jeśli tak, na jakich zasadach można złożyć taki projekt obywatelski i jakie należy spełnić wymagania?
Projekty obywatelskie realizujemy praktycznie od szeregu lat, także to nie jest nic nowego, jeżeli chodzi o Zbąszynek. Szczególnie jeżeli chodzi o sołectwa, to tam bezwzględnie funkcjonują projekty obywatelskie, czy po prostu na zebraniach sołeckich propozycje przedstawiane przez Radę Sołecką Sołtysa są przyjmowane do realizacji. To jest typowy, jak gdyby można powiedzieć, czysty projekt obywatelski. Również jeżeli chodzi o gminę, zawsze we wrześniu wywieszamy takie ogłoszenia, oczekując w sposób, jak to się mówi, zwyczajowo przyjęty u nas, czyli w internecie, ale też na tablicach ogłoszeń, z podaniem terminu, czyli do końca września zgłaszania takich właśnie propozycji do budżetu, związanych czy to z inwestycjami, czy z jakimiś rozwiązaniami organizacyjnymi. Także zachęcam po prostu wszystkich. To można składać indywidualnie, można złożyć grupowo, nie? Czyli z listą określonych podpisów i takie projekty składać i one są zawsze rozpatrywane. No i ewentualnie te, które uzyskują oczywiście poparcie Rady Miejskiej, są wdrażane do realizacji.
Kolejne pytanie. Na nowej części cmentarza stoi taki szary budynek. Jakie jest jego przeznaczenie?
Ten szary budynek teraz na naszym tle to sanitariaty damski i męski. Jeszcze go oznaczymy, co prawda tutaj stosownymi literami, żeby było też z tej części starej cmentarza, żeby było widać, że to są sanitariaty, że to jest ten węzeł sanitarny. Jest to w pełni wyposażony, oczywiście z wodą, kanalizacją, ze wszystkim tak jak trzeba. Poza jedną uciążliwością, mianowicie, że trzeba wrócić 2 złote, żeby się dostać do środka. Specjalnie została ta opłata wprowadzona, żeby było to dla osoby, która będzie odpowiadała za czystość, za porządek w tych sanitariatach, że miała na tym przysłowiowy papier toaletowy. Także to jest ta uciążliwość, ale myślę, że każdy idąc na cmentarz po prostu te 2 złote, że pamięta, weźmie ze sobą. Został zrobiony właśnie przede wszystkim dla osób starszych, które w większości przychodzą do swoich bliskich tu na cmentarz, a wiadomo, że to różnie, jednak ta odległość od miasta jest kawałek i czasem tą potrzebę człowiek czuje skorzystania z sanitariatów. I żeby to w godnych warunkach właśnie było, to po to jest ten budyneczek.
Jaka będzie organizacja ruchu na nowo wybudowanym parkingu przy ulicy Sportowej?
Będzie zmieniona w porównaniu do tej obecnie obowiązującej, a mianowicie będzie tam droga jednokierunkowa doprowadzająca do tych miejsc parkingowych. Będziemy wjeżdżali od strony ulicy Sportowej, a wyjeżdżali na ulicę Długą, także w ten sposób będzie tam ruch uporządkowany. Taki ruch i takie rozwiązanie powoduje, że mogliśmy właśnie uzyskać więcej miejsc parkingowych na tym terenie.
Dlaczego nie współpracujemy już z Bedum, jeśli chodzi o kwestie sportowe?
Jako gmina nigdy nie współpracowaliśmy. Było to zresztą, te kontakty zaczynały się od współpracy oldboyów i ta współpraca, co prawda taka już bardziej okazjonalna, ale to z tej racji, że grupa, która rozpoczynała tą współpracę, po prostu się już postarzała i też część już niestety odeszła z tego świata. Także dlatego też to taką jakby śmiercią naturalną troszkę ta współpraca gaśnie czy ginie. Natomiast ona dalej jest możliwa. Nigdy tego jako gmina nie robiliśmy i nie mam zamiaru robić jako gmina. To po prostu jeżeli organizacje, stowarzyszenia sportowe czują taką potrzebę współpracy, to po prostu współpracują.
Dziękuję za wyczerpujące odpowiedzi.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia.